Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, z pięknego leśnego terenu na kolejnych poszukiwaniach. Dzisiaj, moi drodzy widzowie, szukamy miejsca, w którym rozegrała się mała potyczka oddziału SS z Rosjanami. Prawdopodobnie na tych terenach tutaj gdzieś starły się dwa oddziały. Dość duże straty z jednej i z drugiej strony. Prawie 2 dni tutaj próbowali się przedrzeć i jedni, i drudzy. Także teren dość spory jest, kilkadziesiąt hektarów w sumie do przeszukania. Także moi drodzy widzowie, jeżeli Was interesuje druga wojna światowa, pola bitewne, znaleziska na takich polach bitewnych, także zapraszam do oglądania. Oczywiście pozdrawiam wszystkich Was serdecznie. Zapraszam na odcinek.